Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa w kolejnych fake newsach, które, jak musicie wiedzieć, są nagrywane w większości ze sprawdzonych informacji. W związku z tym prosimy, abyście do wiadomości, które tutaj podajemy, pochodzili, podchodzili z odpowiednią powagą oraz też z odpowiednim dystansem. Zaczynamy od małej aferki z browaru Faktoria. Okazało się, że browar Faktoria, uważając, warząc piwo w dwóch różnych browarach, dostał nie takie samo piwo. Browar jest w szoku, nikt się tego nie spodziewał. No ja się tego nie spodziewałem. W przyszłym tygodniu browar planuje zwołanie konferencji prasowej na inny temat. Z nieoficjalnych źródeł wiemy, że ma on dotyczyć e, płaskości ziemi oraz e, szczepionek dla dzieci. Browar Profesja szturmem podbija rynek piw bezalkoholowych. Po uwarzeniu i wysłaniu ich Mavenom reakcje blogerów były bardzo dobre.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Okazało się, że influencerzy znaleźli sposób, aby wbrew przeciwnościom losu, losu każde piwo bezalkoholowe smakowało dobrze. Najebmy się, najebmy się i niech dzieje się co chce. O, o, o kurwa. Browar Jana, wiedząc o alkoholowych problemach blogerów, postanowił wysłać im piwo o nazwie W razie Niemca.
Marian Arbeit.
Chodzi o to, że bloger nabiera chęci na otwarcie tego piwa dopiero wtedy, kiedy jest bardzo spragniony. Na razie nie dostało ono żadnych pozytywnych recenzji. Browar Dziki Wschód nadal szuka lokalizacji. Kirgicy natomiast zastanawiają się, czy nazwa browaru nie ma nic wspólnego z dawnymi kozakami.
Ty psi synu Jaremo!
Przyczyną takiej dywagacji jest fakt, że kozacy także byli ze wschodu, także byli dzicy i także nie mieli swojego domu.
Ta-da! Ta-da!
Garść informacji sportowych. Wybaczą Państwo, że będę czytał teraz z promptera, który jest z boku. Dawid Kubacki mistrzem świata w czymś tam. Skoczył mało najpierw, później skoczył dużo, na końcu wygrał.
Gdzie on wyląduje? Wylądował!
Zapytany przez reporterów o powody tak wspaniałego występu w drugiej serii, odparł, że ma dość sportu i chciał skoczyć tylko po piwko.
Żenujące.
Proszę wybaczyć, ale prompter się zjebał i muszę czytać z,
A jak tu będzie gówno leżało na stole, to je też pokażesz, czy będziesz protestował?
Ministerstwo Infrastruktury oraz Ministerstwo Sprawiedliwości prowadzi konsultacje społeczne na temat nowelizacji prawa o ruchu drogowym. Poprawka ma dać możliwość prowadzenia auta pod wpływem alkoholu. Warunki jednak będą dwa. Auto takie musi mieć pomarańczowe światło ostrzegawcze na dachu, zaś po przekroczeniu prędkości powyżej dwudziestu kilometrów na godzinę policjant po zatrzymaniu będzie miał możliwość zastrzelenia kierowcy na miejscu. Stowarzyszenie o nazwie Jazda po pijaku wydało oświadczenie, w którym stwierdzają, że na razie jeszcze to przemyślą, ponieważ zbliża się wiosna i wielu z nich przesiądzie się wówczas na Verturillo. Ma to sens, no bo po co ryzykować przejechanie kogoś, jak można dać siebie przejechać i wtedy nie mieć wyroku. Browar Pinta idzie w puszki. W zeszłym tygodniu zaprezentowano nowe puszki, w które będzie rozlewane piwo z pionierskiego w polskim krafcie browaru. W rozmowie z nami przedstawiciele browaru zaznaczają, że pomysł ten był dziełem przypadku. Otóż na walnym spotkaniu zarządu na temat spadającej sprzedaży piw z Pinty w przypływie emocji jeden z dyrektorów miał krzyknąć z rozpaczą: gdzie mamy sobie jeszcze wlewać to piwo, żeby się sprzedało? W cipuszki? Nie wszyscy to słyszeli, a pomysł jak widać się przyjął. No taki żart, taki żart pewnie chyba sobie zrobili w Pincie. E, jakieś miałem taką koleżankę z innego banku wprawdzie. Miała Puszka na nazwisko i tak właśnie też ją przezywali podobno, bo ja nie wiem, podobno ją tak właśnie nazywali, że niech ci Puszka prześle coś, albo niech ci Puszka odpisze na maila. Ma to sens. W Wielkopolsce nagrano kierowcę, który Fiatem Panda przewoził w bagażniku cielaka.
Ja pierdolę, nie wierzę! Gościu jest kurwa the best, ej!
Po zatrzymaniu okazało się, że był nim znany piwowar domowy Zbigniew W. ksywka Warzelnia. Funkcjonariuszom tłumaczył, że zależy mu na jak najwyższej jakości robionych przez siebie piw, a krowa za kilka miesięcy ma być źródłem laktozy do milk stouta. No, co wam powiem, no... No szkoda, szkoda chłopa. Narobiło się nim głośno w telewizorze. Cielakowi nic nie było, sześćdziesiąt kilogramów. Wiecie ile, wiecie ile dziecko małe waży? Małe dziecko waży prawie sześćdziesiąt kilogramów, tak byś dziecko do bagażnika włożył, tylko że jak dziecko umrze, to jest problem z duszą, a jak cielak umrze, to nie ma duszy, nie ma problemu, więc w razie wypadku to nie ma problemu, tylko że tyle, co pieniądze wydane na cielaka. Więc ja bym w ogóle nie przywiązywał tego wagi, no bo no bo nie, no bo to cielak, nie? Więc y, nic mu się nie stało, dojechał. Wiosna teraz idzie, będzie się pastwił na pastwisku i elegancko, nie?
Browar Tyskie. Chociaż w sumie nie wiadomo, czemu ich tak nazwać, no bo warzył też książęce, ale <clears throat> to też się najbardziej chyba bardziej kojarzy wszystkim, więc zostawiamy Tyskie. Interesujemy się tą sprawą z uwagi na reportaż Superwizjer T V N, w którym zostają odkryte kulisy powstania tego piwa. Mianowicie zarządcy browaru Tyskie nie wiedzieli, że mają podobny styl w ofercie, ponieważ nazywał się Złote. Excel tego nie przyjął. No, po uwarzeniu tego samego piwa, ale z nową nazwą, było już za późno. Wszyscy zastanawiają się, kiedy zarządcy browaru zorientują się, że Tyskie, yy, Gronie i Książęce to to samo piwo.
Jak to się mogło stać?